Scalenie energii duszy według Anny Glowacz. Usiądź wygodnie, rozluźnij się i weź 3 głębokie oddechy. Skup się na miejscu, gdzie mieszka dusza i połóż swoją dłoń na grasicy. Powiedz na głos i pewnie, wręcz tonem rozkazującym. Przywołuję energię mojej duszy z tego wcielenia. W ilości, którą mogę w bezpieczny sposób ze sobą scalić. W tu i teraz. Ze wszystkich przestrzeni, wymiarów, nadwymiarów, podwymiarów i subwymiarów oraz przestrzeni pomiędzy wymiarami. Przywołuję ją od istot, jakie ją zabrały i z miejsc, w jakich została ukryta lub uwięziona. Przywołana energia mojej duszy ma stanąć tuż obok mnie, teraz. Gdy energia się pojawi, zobacz ją. Ale nie scalaj jej od razu ze sobą, bowiem mogła przynieść ze sobą niechciane, obce energie czy zabrudzenia. Więc zanim scalisz ją ze sobą, tą energię, jaka do ciebie wróciła, mówisz tak.
Chwytam intencją całą energię mojej duszy, która dziś do mnie wróciła. Oczyszczam ją, uzdrawiam. Transformuję wszystko, co negatywne, na pozytywne. Dokonało się, dokonało się, dokonało się. Dopiero gdy energia Twojej duszy zostanie oczyszczona, mówisz: scalam ze sobą energię duszy, która do mnie dziś wróciła. Energia ta scala się ze mną teraz. Gdy energia duszy będzie przenikała w Twoje ciało energetyczne, poczujesz ją. Wiele osób czuje to jako przyjemne ciepło lub rozchodzące się po całym ciele ciarki. Im więcej energii duszy brakowało, tym odczucie to będzie silniejsze. Nie jest tak, że cała energia duszy, jaka była rozproszona, wróci od razu. Czasami trzeba to robić etapami, tak by dla naszego ciała było to w pełni bezpieczne. Bo mimo iż to nasza energia, długo funkcjonowaliśmy bez niej. Energia będzie się układała w ciele przez kilka dni, ale od razu powinnaś mieć lepsze samopoczucie i przede wszystkim powinno powrócić utracone połączenie z duszą.